Naukowy aspekt religii Paramahansa Jogananda, część cztery b. Metoda druga to metoda dewocyjna. Metoda ta polega na próbie skoncentrowania naszej uwagi na raczej jednym obiekcie myśli, niż na różnych ciągach myśli i na różnych przedmiotach, tak jak w metodzie intelektualnej. W metodzie dewocyjnej zawierają się wszystkie formy oddawania czci, takie jak modlitwa, z której powinno się wyeliminować wszelkie myśli na temat spraw ziemskich. Duchowa jaźń powinna skupić swoją uwagę głęboko i z namaszczeniem na tym, co wybiera jako przedmiot koncentracji. Czy jest to myśl o spersonifikowanym Bogu, czy o bezosobowej wszechobecności. Chodzi przede wszystkim o to, żeby wierny żarliwie skoncentrował się na dewocyjnej myśli. Poprzez ten proces duchowa jaźń stopniowo uwalnia się od wielu przeszkadzających myśli, drugiej serii zakłóceń i zyskuje czas i szansę, żeby pomyśleć o sobie, w samej sobie. Kiedy żarliwie się modlimy, to zapominamy o wszystkich cielesnych doznaniach i pozbywamy się wszelkich przeszkadzających nam myśli, które próbują zaabsorbować naszą uwagę. Im głębsza jest nasza modlitwa, tym bardziej intensywna jest satysfakcja, którą odczuwamy, i to się staje kryterium, którym mierzymy, jak bardzo zbliżyliśmy się do szczęśliwości Boga. Kiedy cielesne doznania są już poza nami, a rozproszone myśli są pod kontrolą, to wyższość tej metody nad poprzednią metodą staje się ewidentna. Jednakowoż metoda ta ma pewne defekty i trudności. W związku z długotrwałym przywiązaniem i zniewoleniem duchowej jaźni poprzez ciało fizyczne, tym głęboko zakorzenionym nawykiem, bezskutecznie usiłuje ona odwrócić swoją uwagę od sfery doznań cielesnych i mentalnych. Jakkolwiek mocno pragnęlibyśmy się modlić lub angażować całym sercem w jakąś formę wyrażania czci, to nasza uwaga jest bezlitośnie atakowana przez napastnicze doznania cielesne oraz przelotne myśli przynoszone przez pamięć.
W modlitwie często jesteśmy całkowicie pochłonięci rozważaniem okoliczności jej sprzyjających, albo jesteśmy za bardzo gorliwi w usuwaniu jakichkolwiek przeszkadzających nam cielesnych niewygód. Na przekór wszystkim naszym świadomym wysiłkom, nasz zły nawyk, który stał się naszą drugą naturą, panuje nad pragnieniami jaźni. Na przekór naszemu pragnieniu umysł staje się niespokojny i żeby to sparafrazować, to gdziekolwiek będzie twój umysł, tam będzie i twoje serce. Przykazano nam modlić się do Boga całym naszym sercem. Zamiast tego zazwyczaj modlimy się podczas, gdy nasze umysły i serca zakłócają zbłąkane myśli i wrażenia zmysłowe. Metoda trzecia to metoda medytacyjna. Ta oraz następna metoda są czysto naukowe, zawierające kurs praktycznych ćwiczeń i zalecane są przez wielkich mędrców, którzy osobiście urzeczywistnili prawdę w swoim życiu. Ja osobiście uczyłem się u jednego z nich. Nie ma nic tajemniczego w tych metodach, ani nic szkodliwego, czego należałoby się obawiać. Są one łatwe, jeżeli właściwie się z nimi zapoznamy. Przekonamy się, że są one uniwersalnie prawdziwe. Praktycznie doświadczona wiedza jest najlepszym dowodem ich słuszności i pragmatycznej użyteczności. Poprzez regularne ćwiczenie medytacji, dotąd aż wejdzie ona w nawyk, będziemy mogli sprowadzić na siebie stan świadomego snu. Generalnie doświadczamy tego przyjemnego, spokojnego stanu w momencie, kiedy zapadamy w głęboki sen i stan nieświadomości, lub kiedy się z niego budzimy i wkraczamy w stan świadomości. W stanie świadomego snu stajemy się wolni od wszelkich myśli i zewnętrznych doznań cielesnych, a jaźń ma szansę pomyśleć o sobie. Od czasu do czasu wchodzi ona w stan szczęśliwości.
w zależności od głębokości i częstotliwości praktyki medytacyjnej. W tym stanie chwilowo zapominamy o ciele i jesteśmy wolni od wszelkich zakłóceń cielesnych i mentalnych, które odwracają uwagę jaźni. Dzięki procesowi medytacji zewnętrzne, czyli zmysłowe organy są kontrolowane poprzez wyciszenie nerwów układu centralnego, podobnie jak podczas snu. Ten stan medytacji jest pierwszym, ale nie ostatnim stanem prawdziwej medytacji. W świadomym śnie uczymy się kontrolować jedynie zewnętrzne organy zmysłów. Jedyna różnica polega na tym, że podczas zwykłego snu organy zmysłów kontrolowane są automatycznie, a podczas medytacji organy zmysłów kontrolowane są świadomie. Jednakże na tym wczesnym etapie medytacji duchowa jaźń jest nadal podatna na zakłócenia przez organy autonomiczne i wewnętrzne, takie jak płuca, serce i inne części ciała, o których błędnie sądzimy, że pozostają poza naszą kontrolą. Rzadko się uczymy, tak jak wielcy święci i erudyci się nauczyli, w jaki sposób dawać odpoczynek wewnętrznym organom, ponieważ uważamy, że znajdują się one poza naszą kontrolą, to stają się one przemęczone i nagle przestają pracować, co określamy terminem śmierć albo wielki sen. Musimy poszukać lepszej niż ta metody, bo dopóki duchowa jaźń nie może swobodnie odciąć wszelkich doznań cielesnych, nawet tych wewnętrznych, które stwarzają okazję do wzbudzania myśli, ale pozostaje wrażliwa na te zakłócenia, to nie może mieć ani nadziei na to, by kontrolować czas, ani szansy na poznanie samej siebie. Metoda czwarta to metoda naukowa, czyli joga.
Święty Paweł powiedział: każdego dnia umieram. Oznacza to, że znał on proces kontrolowania organów wewnętrznych i potrafił świadomie uwalniać swoją duchową jaźń od ciała i umysłu. Doświadczenie, którego zwykli, niewyszkoleni ludzie doświadczają jedynie w godzinę śmierci, kiedy duchowa jaźń zostaje uwolniona od zużytego ciała. Zatem dzięki praktycznym i regularnym szkoleniom w tej naukowej metodzie można odczuwać jaźń jako istniejącą oddzielnie od ciała, bez ostatecznej śmierci. Przedstawię jedynie ogólną ideę procesu oraz prawdziwą naukową teorię, na której on się opiera. Opisuję ją tutaj z mojego własnego doświadczenia. Niech wolno mi będzie powiedzieć, że okaże się ona uniwersalnie prawdziwa. Mogę również spokojnie powiedzieć, że szczęśliwość, która, jak wykazałem, jest naszym ostatecznym celem, odczuwana jest w intensywnym stopniu podczas praktykowania tej metody. Praktykowanie jej samo w sobie przynosi intensywną radość, dużo większą, ośmielę się dodać, niż ta, której dostarczył nam kiedykolwiek, jakikolwiek z naszych zmysłów lub nasz umysł. Naukowa metoda, o której mowa jest tutaj i w całej książce, to Kriya Yoga, starożytna duchowa nauka, która zawiera pewne jogiczne techniki medytacji nauczane przez Paramahansę Yoganandę. Nie pragnę nikomu udowadniać tej prawdy w żaden inny sposób niż poprzez jego własne doświadczenie. Im więcej ją praktykujemy z cierpliwością i regularnością, tym intensywniej i trwalej czujemy się utwierdzeni w szczęśliwości. Ze względu na utrzymywanie się złych nawyków, świadomość posiadania ciała wraz ze wszystkimi wspomnieniami o nim ulega czasami ożywieniu i walczy ze spokojnością.
Jeżeli jednak ktoś regularnie ćwiczy przez dłuższy czas, to można zagwarantować, że z czasem znajdzie się w ponadmentalnym stanie szczęśliwości. Jednakże nie powinniśmy zbyt racjonalnie wyobrażać sobie zawczasu możliwych rezultatów, do których ten proces może prowadzić, a następnie zaprzestać praktykowania tej metody po krótkim okresie próbnym. Aby poczynić rzeczywisty postęp, konieczne są po pierwsze, pełna uczucia uwaga dla studiowanego przedmiotu. Po drugie, chęć do nauki oraz szczery duch poznawczy. Po trzecie, wytrwałość, dopóki nie osiągniemy upragnionego celu. Jeżeli przejdziemy jedynie połowę drogi, a następnie po krótkiej praktyce odrzucimy ją, to nie osiągniemy pożądanego rezultatu. Nowicjusz w praktykach duchowych, który usiłuje osądzać z góry doświadczenia ekspertów, mistrzów i proroków wszystkich wieków, jest jak dziecko, które usiłuje sobie wyobrazić, jak będą wyglądały studia podyplomowe. Wielka szkoda, że ludzie podejmują wysiłki i trwonią czas w celu zabezpieczenia tego, co jest konieczne dla ziemskiej egzystencji, albo zajmują się intelektualnymi rozważaniami nad teoriami, ale rzadko zdają się myśleć o tym, że warto byłoby urzeczywistnić i doświadczyć w życiu prawd, które nie tylko je ożywiają, ale również nadają mu sens. Źle ukierunkowane wysiłki często pochłaniają dłużej ich uwagę niż te właściwie ukierunkowane. Praktykuję powyższe metody przez wiele lat i im więcej to robię, tym bardziej czuję radość wypływającą z permanentnego i niezawodnego stanu szczęśliwości. Powinniśmy wziąć pod uwagę to, że duchowa jaźń pozostaje w niewoli ciała przez nie wiadomo ile wieków.
Nie można jej uwolnić w jeden dzień i żadna krótka czy pobieżna praktyka tej metody nie przeniesie nas do najwyższego stanu szczęśliwości, ani nie da nam kontroli nad organami wewnętrznymi. Do tego celu może być konieczne cierpliwe praktykowanie przez bardzo, bardzo długi czas. Można jednak zagwarantować, że kierowanie się tym procesem przyniesie wielką radość czystej świadomości, szczęśliwości. Im więcej praktykujemy, tym szybciej osiągniemy szczęśliwość. Życzyłbym sobie, byście jako poszukiwacze szczęśliwości, którymi wszyscy jesteśmy, starali się sami doświadczyć tej uniwersalnej prawdy, która jest obecna we wszystkich i przez wszystkich może być odczuwana. Stan ten nie jest niczyim wynalazkiem. On już istnieje. Wystarczy go po prostu odkryć. Zanim nie przetestujecie tej prawdy, nie patrzcie z obojętnością na to, co piszę. Możliwe, że jesteście zmęczeni słuchaniem na ten temat różnych teorii, z których żadna nie wywarła jak do tej pory żadnego wpływu na wasze życie. To nie jest teoria, ale urzeczywistniona prawda. Usiłuję dać wam wyobrażenie tego, czego można naprawdę doświadczyć. Miałem wielkie szczęście dowiedzieć się o tej świętej, naukowej prawdzie od wielkiego świętego indyjskiego wiele lat temu. To był Swami Sri Yukteswar. Możecie spytać się, dlaczego nakłaniam was? Po co kieruję waszą uwagę na te fakty? Czy mam w tym jakiś egoistyczny interes? Odpowiedź na to jest twierdząca. Pragnę przekazać wam tę prawdę wraz z nadzieją otrzymania w zamian czystej radości wynikającej z tego, że pomogłem wam w odnalezieniu waszej radości w praktyce i urzeczywistnieniu jej.
Fizjologiczne wyjaśnienie metody naukowej. A teraz muszę wgłębić się nieco w fizjologię, która umożliwi nam zrozumienie tej metody, co najmniej w jej ogólnym znaczeniu. Odwołam się do pracy głównych ośrodków oraz elektrycznych prądów, które przepływają z mózgu poprzez te ośrodki do zewnętrznych, zmysłowych i wewnętrznych organów i utrzymują je wibrujące życiem. Istnieje sześć głównych ośrodków, poprzez które prąd praniczny, życiowy prąd lub elektryczność życia zostaje rozprowadzony z mózgu do całego systemu nerwowego. Są to: pierwszy. Ośrodek rdzenia przedłużonego, medula. Drugi. Ośrodek szyjny. Trzeci. Ośrodek piersiowy. Czwarty. Ośrodek lędźwiowy. Piąty. Ośrodek krzyżowy. Szósty. Ośrodek guziczny. Mózg jest elektryczną siłownią najwyższego stopnia, najwyższym ośrodkiem. Wszystkie ośrodki są ze sobą połączone i działają pod wpływem najwyższego ośrodka, komórek mózgowych. Komórki mózgowe uwalniają prąd życiowy, czyli elektryczność, poprzez te ośrodki, które z kolei uwalniają elektryczność do różnych doprowadzających i odprowadzających nerwów, które odpowiednio przenoszą motoryczne impulsy oraz doznania dotyku, wzroku i tak dalej. Ten elektryczny przepływ z mózgu jest życiem organizmu, jego zewnętrznych i wewnętrznych organów. I to właśnie poprzez te elektryczne medium wszystkie nasze zmysłowe sygnały docierają do mózgu i wywołują reakcje myślowe. Jaźń, jeśli pragnie efektywnie odciąć zakłócające sygnały doznań zmysłowych, które są również okazją do wzbudzenia ciągu myśli, musi skupić i przejąć kontrolę nad przepływem elektrycznym, by przenieść go ponownie z systemu nerwowego do siedmiu głównych ośrodków, wliczając w to mózg, tak aby ten proces mógł przynieść kompletny odpoczynek organom wewnętrznym i zewnętrznym. We śnie przewodność elektryczna pomiędzy mózgiem i organami zmysłu jest częściowo zablokowana. Także zwykłe doznania dźwięku, dotyku i tak dalej nie docierają do mózgu. Ponieważ jednak blokada ta nie jest kompletna, to wystarczająco silny bodziec z zewnątrz przywraca tę elektryczną przewodność i zostaje zasygnalizowany w mózgu, budząc osobę. Mimo to zawsze podczas snu występuje stały elektryczny przepływ do organów wewnętrznych, serca, płuc i innych części ciała. To też nieustannie pulsują one i pracują. O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.